Tematem naszego dzisiejszego filmiku jest zachowanie w poczekalni u weterynarza. To jest takie miejsce, które często powoduje taki wzrost negatywnych emocji, zarówno u właścicieli, jak i u zwierząt. Dlaczego? Poczekalnia u weterynarza to jest przestrzeń, która jest dla psa dziwna i mało komfortowa. O co chodzi? Jeżeli idę do weterynarza, to mój pies doskonale wie, że do niego idę. Jeżeli wchodzę do poczekalni, to mój pies doskonale wie, że ten weterynarz tam za drzwiami jest, a w poczekalni dodatkowo dziwnie pachnie i często jest też ciasno. Więc jak zachowywać się, żeby zminimalizować ten stres i u swojego psa, i u innych zwierząt, które w tej poczekalni oczekują? No bo też nie oszukujmy się, oprócz naszych psów w tej poczekalni często pojawiają się koty, gryzonie. Pierwsza rzecz jest taka, że jeżeli wchodzę ze swoim psem do poczekalni, to nie wchodzę z nim na zasadzie takiej, że robię rumor i mój pies tam wpada i robi rozpierduchę, tylko przede wszystkim staram się, żeby mój pies był blisko mnie. Staram się odgrodzić go swoim ciałem od wszystkich ludzi, którzy tam siedzą i jeżeli mamy możliwość, to staram się usiąść gdzieś z boku. Po to, żeby sprawić, żeby mój pies czuł się jak najbardziej komfortowo, bo będąc w poczekalni nie zminimalizuję jego stresu w zadowalający mnie sposób, ale mogę sprawić, że ta wizyta i to oczekiwanie będzie dla niego troszeczkę bardziej znośne. I taki jest mój cel. Więc jeżeli wchodzę, to trzymam psa blisko. Jeżeli siadam, trzymam psa blisko siebie, pilnuję, żeby nikogo nie zaczepiał i niczego i daję mu na przykład przestrzeń albo za sobą, albo przestrzeń pod swoimi nogami, jeżeli jest w stanie tam wejść, jeżeli mi się tam zmieści. Jak wspomniałam, nie daję psu możliwości dochodzenia do innych ludzi i do innych zwierząt. Jest ciasno, pachnie weterynarzem, jest nerwowa atmosfera, emocje buzują. I w tym wszystkim mam psa i pozwalam mu podejść do innego psa.
Czy wyjdzie z tego coś dobrego? Raczej nie. Tak samo, jeżeli mam swojego psa i inny pies chce do niego podejść, nie pozwalam na to. Proszę o to, żeby ten pies został zabrany. Bądź jeżeli nie dociera, a zdarza się, że nie dociera, odgradzam swojego psa ciałem. W taki dość stanowczy sposób. Nie wdaję się w żadne zbędne dyskusje. I będąc u weterynarza, oczekuję, że jeżeli mój pies nie będzie nikogo zaczepiał, to też nie będzie zaczepiany. Powiedziałam wam też, że do weterynarza, do poczekalni trafiają też inne zwierzęta, na przykład koty. Sama mam dwa i wiem, jaki to jest dla nich stres. Dlatego też nie pozwalam swojemu psu na to, żeby na przykład zaglądał tym kotom w transporter. Widziałam takie sytuacje nie raz, nie dwa, gdzie transporter z kotem był trzymany na przykład na kolanach, a właściciel psa pozwalał psu podejść, bo pies był zainteresowany. Okej, ten pies był zainteresowany, fajnie, zaspokoił ciekawość, zaspokoił. Ale jego zainteresowanie spowodowało mega duży stres u tego zwierzaka, który był w transporterze, bo ten kot nie ma gdzie uciec. Nie ma. On po prostu widzi przez tą kratkę tą psią gębę i zastanawia się, co ma zrobić ze swoim życiem dalej. Czy to starcie przeżyje, czy nie. I pies, i kot są wystarczająco zestresowane tym, że są w tej poczekalni, że zaraz wejdą do tego weterynarza, że tam pachnie tym weterynarzem, że pachnie stresem innych psów, że czują emocje innych psów, że są zestresowane i naprawdę nie trzeba im tego stresu dodatkowo dokładać. Więc dbajmy o to, żeby nasze psy nie przeszkadzały nikomu i dbajmy też o ich komfort.